Siemano, tutaj Minecraftjakubla6, a w tym odcinku chciałbym zrobić serię. Mianowicie z Ace of Spades. Jak tutaj widzimy. Poczekajcie chwilę. No dobrze, więc możemy zaczynać. Jakby ktoś chciał to pograć albo zagrać, to tutaj ja podam linka do tej strony. Klika o tutaj sobie, o właśnie tu i pobiera build ten, o tutaj to. Nie 1, nie 7.6, tylko 7.5. Więc tak, klikamy serwer list i to pierwsze. No i dzisiaj zagramy sobie na polskim serwerze. No i gra się prezentuje tak, jest to stara wersja. Oczywiście klikamy, co chcemy tutaj wybrać. Myślę, że nic nie widzicie, bo jest chyba ciemno. Za ciemno tutaj jest. No i będę robił taką serię. Ogólnie to z Ace of Spadesa. Jakiś bóg? Dobra, nieważne. No to idziemy. No i o co tutaj chodzi? Pewnie większość z Was grała w tą grę, ale no wiecie. Więc chodzi tutaj mianowicie o to, żeby zabić przeciwnika, jak każdy się pewnie tutaj domyślił, bo skoro ma się broń. No i idziemy tam zapolować. Dobrze, zabiliśmy. Musimy się tu chować, bo kto wie.
O, zabiliśmy. Nawet nie myślałem, że shotgun jest taki dobry. No ale jeszcze nie grałem shotgunem. Grałem tylko karabinem i dubeltówką czy czymś tam, nie wiem, co to jest. Może sobie to zabudujemy, bo to nasz. To też sobie zabudujemy. Jakby ktoś chciał, to strzałkami się zmienia te kolory. No jaki nob. No zaraz zawali się budynek. Kościół. O kurczę, musimy stąd wiać. Wiać, wiać. Idziemy za tamtym chaciem. Motory. Pierwszy raz widzę. Shotgun nie nadaje się do dalekich strzałów, ale można przynajmniej strzelać. Nie wiem, czy coś widzicie, ale ta seria gdzieś będzie trwała jakieś 10 minut. A ja nie wiem ile. O, zmiana mapy. Dołączymy do Polaków i shotgun. No i znowu Szwabami jesteśmy. Tak jak widzimy. No i gdzie teraz mamy iść? My mamy iść... O, jaka fajna palma. Aż sobie ją zetnę.
Ło, jakie drzewo. Granat też niszczy powierzchnię i z daleka zabiera bardzo dużo HP. No ale spróbujemy. Myślę, że to by było na tyle co do tej serii. Znaczy się na pierwszy odcinek to by było tyle. Więc na sam koniec zabijemy jednego albo mnie. Dobra, to by było na tyle. Siemano, cześć i na razie.